Siema, z tej strony Szymek, a dziś ze mną jest.
Ziomal jeden trzy dwa.
A to jest ostatni odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft Multiplayer. No i tak jak mówię, to będzie mi piętnastominutowy odcinek. No co?
Jak będziemy chcieli, to jeszcze jeden może zrobimy odcinek.
No, to się jeszcze zobaczy. Dobra, no więc jak wiecie, to jest nasza wyspa. Yy, Mamy zamiar zrobić farmę.
O, o, mam jedną wiadomość. E, We piątek kończymy koniec roku szkolnego, więc będziemy robili bardzo dużo odcinków, więc nie bójcie się.
Tak.
Będzie pełno odcinków. Chyba zrobimy może do miliona, jak nam się uda.
No, bardzo dużo odcinków, ponieważ ja będę robił tak, jak będą na przykład moje urodziny, jakieś, nie wiem, zakończenie roku szkolnego T P, na Sylwestra.
E, No niestety, sorka, ale nie kop tego kobla, nie kop, okej?
Spoko.
Ja ci tutaj buduję y, y, większy, większy teren. Tylko tutaj y, tej ziemi nie rozwalaj tutaj, bo jest lawa.
Dobra, jakby coś, stone i cobblestone jest w tym, e, no, w skrzynce jest e, kamień i jest bruk.
Trzeba uważać tutaj, o tego.
E, ja wezmę, e, nie wiem, albo nie, dobra, nie zostanie puste wiadro. Węgiel, nasiona. Mam. O. Pał, pał. Niech sobie trzcina rośnie. Tą, tą.
O, no dobrze. Ścina nam się przyda.
Później zrobimy kartki. E, uzbiera się kasy na ten i z, tam w dalszych ten będziemy mieli przecież enchanting i zrobimy sobie enchantowane książki.
Muszę trochę po kobla pokopać. Jak masz trochę tam, to,
E, mam, mam jednego kobla.
to rzuć.
Już
Tutaj, rzucaj teraz, teraz możesz.
jest w, jest w dziurze.
Nie rzuciłeś, masz jeszcze jednego w ręku.
Ej, miałem laga. Dobra. Ma, masz, miałem laga małego.
No dobra, no to nic się nie stało.
Aha, no i po prostu e, ciężko będzie tak jak będę wyrzucał później trzydziestominutowe odcinki, jak będzie te dziesięć tysięcy wyświetleń mojego kanału, bo po prostu piętnastominutowy mi się z, z dwie godziny wrzuca na YouTube'a. Dlatego chyba, bo tak długo komputer włączony był i przez te sześć godzin ten trzeci się nie, ten live'a nie wrzucił. Dobra, co, co mam zrobić? Ciekawe, czy jest ten Patty coś tam.
Dobra, to ja już robię większy generator kobla.
Spaczka.
Uważaj na tą lawę.
Spoko. Już raz pamiętam, jak się wczoraj bawiłem e, z tym, z Jasikiem kropka P L w zagubieniu niby, że samolot miał się rozbić ten, to ja wpadałem do lawy.
Uważaj. Uważaj, posuń się, bo ja chcę postawić... Dobra. No posuń się jeszcze, do tyłu. Dobra.
Kładź. No, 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 no.
Tutaj jeszcze nie będę. I tutaj będzie trzeba. Tutaj jest jeszcze? Nie, tutaj. Uważaj, tutaj nie wpadaj do wody. Dobra, tam.
Widzę.
I tutaj rozwalamy. Pięknie.
Dobra, ja może pójdę tam, nie wiem, żeby mieć e, mączkę kostną T P. Żebyśmy mieli później, że szybciej drzewa nam urosły.
Dobra, mamy już większy generator kobla, widzisz? Oto wielki generator.
No, widziałem.
Jeszcze większy zrobię dla dwóch osób. Będzie spoko.
Moby! Gdzie są moby? To są zombie. Idę bić zombie. O, creepery! Lubię creepery. A ja nie chcę być ze creeperem. O, szkielety tu są. Ale żebym się nie zespawnił. No, szkielety spawn. Spawnować się. Jest szkielet, jest szkielet, jest szkielet.
O, drzewo nam urosło. Zrobię je.
Ta?
Mamy siekierę.
O Jezu, mamy kość. Mamy kość. Będzie dobrze, jak będziemy mieli kości.
O nie!
Fucking shit. Fuck, jaki lag, jaki lag, jaki lag, jaki lag, jaki lag, jaki lag. Fuck, dednę, dednę. Fuck, przez laga dednę. Fuck, dedłem, bo takiego laga miałem.
Zbierz, jedziemy.
Nie lubię mieć takiego laga, tu bez żartów. Będę to zbierał później. O, jest drzewo.
Już. E, nie zużywaj tych desek.
Spoko, ja tu tylko zasieję sobie drzewko. The Police Krzem.
O, mamy czterdzieści dwa desek.
No, bo wcześniej tam z Jasikiem zbierałem to P. Szukam chłopaka. Ja nie mogę.
Dobra, już.
Wystartował event plant ma trzydzieści sekund na dołączenie, aby wpisać event join. No dobry ten. Szybciej będzie kobel.
Śnieg mi się skończył. Kogo śnieg obchodzi? A właśnie, ile mam kasy monej? Zero, fucking shit. No, nie może być zero, nie może być zero. Fuck, znowu lagi. Dobra, ja, mu... ja zrobię reloga.
To rób, a ja mam jeden kod.
I zrobię pauzę, żebyście nie widzieli e, mojego hasła. Dobra, już jesteśmy z powrotem. No, miałem dużego laga. Zrobiłem relogę i jest wszystko gites. Trzcina niech rośnie, a ja zrobię te nasiona, żeby zasiać te... Może. Gdzie motyka, gdzie motyka, jest motyka. Może zasiejemy.
Mam.
Raz,
Uwaga, bo wpadniesz do kosmosu, jak nie będziesz uważał.
dwa, trzy, o tak.
Dobra, już spoko mamy.
Dobra, to jest... To co jest?
Mam większy, mamy wielki generator kobla dla ciebie połowę. Ta część jest moja.
Spoczko.
Tu o, widzisz? To jest twoje.
Mm.
Masz kilof. A ja tu sobie kopię, u siebie. Ja tutaj u siebie kopię.
Spoczko. Fucking shit. Ej, no ale czemu mi dałeś akurat rozwalony?
Sorka! E, zrobić sobie. Masz tu trzy kobla.
I przecież...
Czekaj, tu masz. Raz, dwa, trzy.
I, ile mam? Mam już siedem. Będzie trzeba, nie wiem, na jakiś chyba domek wziąć, uzbierać kobla. A żeby później powiększyć wyspę i jakiś domek może zrobić.
E, dobra, jakie są warpy tu na tym serwerze?
Nie pamiętam już, jakie są warpy dokładnie.
E, jest warp survival i żeby z survivalem pójść na skyblocka.
E, chyba jest surowce.
Ty, ury, o, sowa, sowa. Dobra, to jest warp survival.
Surowce, a nie surowcowe.
Surowca? Warp surowca.
Surowce.
<coughs> Nie ma.
No, a to nie, to chyba na innym serwerze było. Tu chyba nie ma takiego survivala T P. Tu musisz nazbierać na warp mob kasy. Ej, masz miecz?
Jaki warp? Warp mob.
No, weź pozabijaj trochę szkieletów, żebyśmy mieli mączkę kostną.
Ja zabiję zombiaka.
Ale, ale szkieleta też, bo potrzeba nam mączka kostna.
Zobacz.
Co nie to?
No niedługo trzeba zrobić. Niedługo zrobię cięcie krótkie.
Nie biją zombiaki! O, shift!
No a kiedyś tak było, że w ogóle nie było, nie biło.
Spawn, spawn, szybko je, jestem na spawnie. No niestety muszę się dednąć. Bo żeby mieć więcej H P, to pójdę się dednąć.
Pamiętaj, że jedzenie mamy na wyspie, co nie?
To spoko. Ale ja już idę na Island czy party?
E, wejść dom. Wpisz.
A, dom.
Dobra, ja za chwilę zrobię pauzę. I za chwilę powrócimy. Dobra. I no to już zrobię pauzę. Dobra, już jesteśmy po pauzie. No ale nie, no na serio, yy, będzie trzeba jakieś takie coś zrobić, że podzielimy się surowcami i po prostu tu każdy weźmie sobie na prywata skrzynię.
Musimy na...
No w tym fucking shit. W tym odcinku, jak widać, będziemy tylko kopać kobla. Ja nie mogę. Fuck. Jakiego ja mam laga, no. Fuck, jeszcze problem z netem. Dobra, wracam po przerwie. Dobra, jesteśmy po przerwie. Niestety ziomal ma, miał coś z netem. Dzwonię do niego na Skype'ie. Czekam aż odbierze. Ziomal od Skype'a. Fucking shit. Fuck, no znowu te lagi głupie, nie! Robię pauzę. Dobra, już nie mam takich lagów znowu. A ziomal, nie wiem co robi. No, czy że albo nie widzi, albo dalej ma coś z netem, ziomal. Dobra, no, niedługo będzie trzeba kończyć ten odcinek, w końcu to już dwanaście minut. No, za chwilę się pożegnamy w tym ostatnim odcinku z, z tej serii Minecrafta. No wiem, że nie wiem, jeśli wam seria się podobała, na pewno będzie jeszcze seria, gdzie będziecie po prostu, gdzie będę z innymi nagrywał, przecież będzie kwadratowa masakra, będzie i nie wiem, yy, Igrzyska Śmierci będą. Więc jeszcze będzie dużo rzeczy po prostu takich. Więc mam nadzieję, że wszystko będzie gładko. No, czy dobrze. No, ale ja, każdy ma chyba takie coś, że Bo ten, no trochę tak ten, dzisiaj te trzy odcinki i tak już seria koniec. I zawsze tak jest. No ale mam nadzieję, że później nie zauważę tak, że po prostu mnie nie było słychać w ogóle. No wtedy to by było źle. Jakby mnie w ogóle na filmach nie było słychać. No ale raczej wszystko powinno być nice. To ja się z wami żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Dziś ze mną był ziomal, którego wywaliłam. No. No więc to na tyle. Żegnam się z wami, seria też. Na razie, cześć.